Cześć, witajcie na moim kanale, a dzisiaj będę rysował postać z League of Legends, czyli z Lola. I czy mi to wyjdzie? Piszcie w komentarzach, czy w ogóle ta postać mogłaby być, czy ona pasuje do tego lore. I co? Lecimy już z odcinkiem. Dobra, cały rysunek przedstawia postać, która jest taka, powiedzmy, nowoczesna, coś takiego, że po prostu resy i luźna bluza, coś takiego, jest zmięśniona, ma pięść na, powiedzmy, pierwszym planie, dlatego jest taka duża, bo jest perspektywa. I jeszcze druga ręka jest, która bierze zamach. Postać ogólnie ma maskę, dlatego, bo nie umiałem narysować twarzy. Myślę, że całkiem fajnie wyszła ta maska. Na pewno kolory za bardzo turkusowe. O, z włosami też miałem dosyć problem i musiałem się bawić upłynnianiem, narzędziem upłynniania. Jak ktoś nie wie, to po prostu e, najpierw bierzecie sobie narzędzie przemieszczania, coś takiego. Nie pamiętam, jak to się nazywa dokładnie, ale to jest taki kwadrat z falami, e, powiedzmy. I klikacie na zaznaczoną rzecz prawym przyciskiem myszy i tam macie upłynnij. I właśnie tym narzędziem to robiłem. E, kolejna rzecz, cienie. Cienie, powiedzmy, wyszły mi, ale nie jako realistyczna rzecz, bo cienie nie mają tej głębi takiej, powiedzmy. Nie robiłem to kolorem czarnym i dobrze, e, więc, więc nie jest taki to brudny rysunek. Ogólnie to jestem zadowolony z cieni na rękach, bo tutaj akurat e, wygląda to jak trochę realizm, powiedzmy. Z oczu też nie jestem zadowolony, nie wyszło mi, ale ogólnie to następny odcinek to będzie film z tła do tej postaci i też będzie realistyczny, będę tam teksturował, więc nie, mo nie możecie przegapić tego odcinka. Tutaj nie teksturowałem, dlatego bo ubrań nie umiem teksturować, wolę cienie. I co? Ogólnie to też zrobiłem takie kolory, takie dosyć niespotykane, powiedzmy, na ubraniach, że po prostu fioletowy, zielony, pomarańczowy, no i niebieski, takie różne kolory, nie? Zrobiłem też takie e, włosy długie, o powiedzmy, tak jak w LoLu zawsze jest. Nie umiałem ich narysować kompletnie, włosów, tak jak też rąk nie umiałem też trochę narysować, bo musiałem się posłużyć e, Googlem, <laughs> e, tak jak widzieliście na nagraniach e, zdjęcia. Dobra, e, co jeszcze też wydaje mi się, że zrobiłem źle. E, no wiadomo, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, taka rozdzielczość tej grafiki, a powinna być trochę większa, ale chciałem to do filmu, Więc no tym się już nie zagłębiam. Co jeszcze? Jeszcze jedna rzecz, to nie teraz patrzę, ale to będzie już jeszcze poprawiane w następnym odcinku. Szyja nie jest pocieniowana. Znaczy tak trochę jest pocieniowana, to na pewno. A myślę, że cały obrazek prezentuje się fajnie. Piszcie git, hit czy shit w komentarzach. A i piszcie też, czy taka postać mogłaby się znaleźć w lore całego Lola. Myślę, że tak, była ciekawa. Jeszcze chciałem zrobić ogólnie tutaj pięści, że one płoną, ale zrezygnowałem z tego, bo nie wyglądało. Ogólnie to też twarz robiłem kilkanaście razy, na przykład robiłem jakieś rogi, mm, zegar jakiś w ogóle wymyśliłem, maskę, przy masce zostało. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Tutaj jeszcze widzicie proces. Oglądajcie do końca, bo na końcu jest efekt końcowy.
Dobra, dobiegliśmy do końca odcinka i postać prezentuje się właśnie w taki sposób. Macie tutaj na białym tle i na czarnym tle. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Siemka!